Witam, elo, cześć, siemanko, z tej strony Lebandit. Witam wszystkich na kanale w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku wjeżdżamy tutaj z grubej rury, bo zaczynamy od ekspienia mojej postaci do 85 levela tutaj na kolosach. Biegaliśmy sobie z chłopakami tutaj kolosy, jak widzicie. Nawet udało nam się robić je w 11 sekund. Najszybciej robiliśmy je w 11 sekund, jak przebijaliśmy regen właśnie tutaj Władcy Koloseum, a jak właśnie nie udało nam się to, no to wtedy w 20 sekund, więc i tak bardzo szybko. Więc jak chcecie szybko level wbić tutaj z 8.0 na 8.5, to po prostu bierzecie sobie czterech gości z krwistych, robicie dangi i szybko wbijacie, nie? <laughs> Nie no, ja śmieję się trochę, bo ja tutaj akurat mam zajebiście mocną gildię i mnie tutaj chłopaki troszkę podboostowali, za co im bardzo serdecznie dziękuję. Tutaj sobie trochę tych kolosów wylataliśmy, 75 dokładnie. Wbiłem 84 level na tych kolosach, a tam ten ostatni level dobiłem sobie już sam, który, co też zobaczycie na klipie. A ja tu zostawiam wam te klipy z latania Koloseum, też zostawiam jakąś muzyczkę i widzimy się zaraz. A ja tutaj znalazłem taką stronkę do losowania. No i co? Wklejam tutaj wszystkich uczestników konkursu. Czepi, Major Szkolna, Morfen, Faniros, Mauli, Nowi, Revenant, Chris Arson, Amorello Neone, Kazimoto. No i co? Tutaj w tym konkursie jest do wygrania 1 miliard. Także powodzenia Wam życzę. Każdy z tych tutaj graczy zostawił komentarz właśnie ze swoim nickiem z gry, łapkę i subskrypcję, więc to trzeba właśnie, te trzy warunki trzeba spełnić, żeby brać udział w konkursie. No i co? Powodzenia wszystkim, kręcimy kołem. I zwycięzcą jest Faniros. Faniros, serdecznie gratulujemy, wygrywasz 1 miliard. Napisz do mnie na privie na gierce, albo ja do ciebie napiszę, po prostu sprawdzajmy, kto kiedy jest na grze i się po prostu spiszemy. Wręczę ci tą nagrodę 1 miliarda. Serdecznie gratuluję i dzięki wszystkim za branie udziału w konkursach. A tutaj jak widać pierwszy oponent już napotkany, Wena. <laughs> Też go pamiętam, jak się klepałem z nim na Jarku, teraz go dorwałem tutaj na podziemiach, także pierwszy oponent już ubity, a ja zaraz idę dobić już ostatni level, nie? Czasami tak jest, nie?
Zarobiony w chuj człowiek, nie?
Dobra, patera, nadejszła wiekopomna chwila.
Kurwa, znowu mam zbugowany.
8-5 wbite.
Jest.
Ciekawe, ile byśmy HP. Jak się bierze.
No i pierwsze, co tak naprawdę zrobiłem po wbiciu 85 levela, to było przełożenie sobie itemków z drugiego konta. Założyłem sobie właśnie pancerz Nordmara, tam ST10, legendarny miecz na 8.5 i tak dalej. Po prostu w ramach pożyczki. Porobiłem sobie właśnie czeluścia, to jest taki daily dungeon na podziemiach. Musicie sobie skraftować taki certyfikat czeluści. I jak w niego klikacie, to raz dziennie, czy tam dwa, możecie wejść sobie na ten dungeon. Na tym dungeonie właśnie macie wszystkie bossy z podziemi, macie właśnie królową pająków, macie banitę. Dodatkowo musicie na końcu ubić tego piekielnego orka z klasztoru, no nie, też tam jest i tam się dropi takie różne fajne sakralne odłamki, które są potrzebne do robienia sakralek, więc od razu sobie zrobiłem ten dungeon i no co, zabawa się zaczyna dopiero co 8-5 biłem, nie? <laughs> Zanim jeszcze w ogóle przebiłem na podziemia, to dogadałem się z kolegą z gildii, że sprzedam mu parę ogników z podziemi. No i tam jedyne, czego mi brakowało, to ostrza herszta oraz klejnot pająka. No i te itemy dwa się dropi właśnie na dungeonach, jaskinia pająków i właśnie tam banita. No i ja sobie wylatałem po prostu po 100 kluczy na Pablu, na właśnie pająku, na banicie i właśnie teraz musicie oglądać parę klipów tutaj, jak robię oba te dungeony. Na końcu sobie podsumujemy zarobek oczywiście z tych dungeonów, no bo w końcu tam sobie kupiłem i wykraftowałem po 100 kluczy, więc wylatałem łącznie 200 dangów. Tam nawet fajnie mi dropnął taki wyżłobiony naszyjnik podwójny, także w ogóle zajebiście, bo on naprawdę rzadko leci. I tak naprawdę od razu po wydropieniu tego naszyjnika miałem kupca na niego, także zajebiście, sprzedałem to koleżce z gildii i właśnie kumpel mógł sobie oddać do questa, także fajnie, jeden sobie zostawiam oczywiście. No i co? Po wylatanym pająku sobie poszedłem na banitę, też 100 kluczy oczywiście, też dungeon przyjemny, no bo robiłem go mniej więcej w minutkę, czasami dłużej, czasami krócej. Na początku się zbija tych banitów, posągi są w tym samym piętrze, na tym samym piętrze, no i na końcu mamy dwie elitki bossa oraz otwieramy skarb. Tak samo jak w przypadku pająka, tam też na końcu danga, jak mogliście zobaczyć na klipie, jest skarb, taki dodatek właśnie do dungeona.
W sumie ja bym wolał, żeby ten drop od razu był w jednym bossie, a nie, że zbijasz bossa, a potem zbijasz skarb, no bo tak naprawdę ten drop ze skarbu mógłbyś mieć od razu w pająku i byś nie musiał czekać tam tych paru sekund, aż się zrespi skarb, zbijać go. Trochę szybciej by to było, uważam. No ale dobra, ja tutaj zostawiam wam jeszcze trochę klipów z Banity i miłego oglądania. Pająki Banita już wylatani, więc piwko się należy. Elegancko. Napiję się, podliczyłem tylko te itemki, co tutaj są. Czyli tak z takiego najlepszego dropu, no to dropnął nam wyżłobione naszyjniki, to dwie sztuki. Jeden od razu sprzedałem koledze, też fajna sprawa, bo w sumie to bardziej śmieszna, no bo to jest najlepszy drop właśnie z tego dungeona pająka i mój kolega wylatał 450 dungeonów i mu nie dropnęło ani jedna sztuka tego naszyjnika, a on musi to oddać do questa. A mi dropnęło to po 10 dungeonach i to jeszcze podwójny, więc jeden sobie zostawiłem, drugi mu sprzedałem, nie? Za 800 kk, czyli wydropiłem dwie sztuki, czyli łącznie będzie 1 600 kk z tych wyżłobionych naszyjników. Dropnęło nam 28 starożytnych artefaktów. Takie artefakty chodzą po 11 kk na markecie, czyli łącznie to będzie 308 kk. Pajęcze klejnoty 150 sztuk, jest to 7 kk od sztuki, czyli no to będzie jakiś miliard. Ostrze herszta 138 sztuk, jedno ostrze herszta 9,7 kk na markecie, czyli miliard 338 kk. Wychodzi prastarej esencji 5000 prawie, więc prastara esencja chodzi tak po 120k, no to będzie 600 kk za 5000. Z takiego jeszcze innego dropu, no to 5 odłamków jedności poleciało, jeden odłamek 60 kk, czyli to będzie 300 kk. Magiczna kamienna tablica dwójka 358 sztuk, jedna sztuka kosztuje na bazarze 2,22 kk, czyli 795 kk w magicznych tablicach. No i skrzyneczki, które sobie tutaj teraz otworzę. Te skrzynki, ja to może już potem sobie otworzę. 24 zaczarowane skrzynie otwieramy, może jakieś arty polecą. O, złodzieja, błogo, potęgi, mnicha, no, będę miał co lepić. No, także tak właśnie wyglądał drop.
A tutaj ostatnia lega na Jarku zbijana. Właśnie tutaj też śmiesznie, no bo oponenci chcieli nas zaatakować, wbić trochę po czasie, jak właśnie bijemy legę, bo wtedy klątwa nachodzi, byśmy mieli mało życia, oni by przyszli, nas zabili i zabrali nam legę, ale coś im nie wyszło, bo przyszli dopiero, jak już ją zbiliśmy. Właśnie też dostałem info, że idą, bo tam kolega czatował na moście i nam napisał, że idą, może ich tam trochę przeciągną, także też fajnie. Nie udało im się ukraść nam tej legi i my ją zbiliśmy, no tak jak zawsze. A dzisiaj jeszcze będzie kolejna lega na podziemiach, także warto oglądać do końca. No i słuchajcie, o 23 jeszcze miałem 80 level i byłem na Jarku, a o pierwszej już miałem 8-5 <laughs> i sobie zbijałem respy na podziemiach. Właśnie sobie poszedłem na pająka oraz na banitkę. Mi te respy nie są obce, już mam wszystko obcykane, co gdzie jest. Oprócz tego biłem sobie jeszcze legę, posągi, elitki, no masa, masa chodzenia po mapie. I tak muszę jeszcze zrobić sporo questów, no bo tak naprawdę zostałem przeciągnięty właśnie do tego 85 levela. No i mam zajebane tyle questów, ja nie wiem, kiedy ja to będę robił, no ale muszę to robić, chociażby badacza sobie przeskipuję tymi potkami, no to tam zawsze HP daje, dipsa jakiegoś, determinację, no tam wszystko jest, nie? Ja wam zostawiam tutaj właśnie klipy poucinane z właśnie bicia po mapie, schodzenia po mapie. No i co? I też jeszcze tego samego dnia będę sobie zbijał legendę, no bo co? Nie można? <laughs> Jak jesteście na podziemiach, no to tak naprawdę na dwóch mapach można zbijać respy, no bo jak widzicie, niby to są podziemia, ale niby nie podziemia, no bo jestem na powierzchni na Jarkendarze, tam część mapy po prostu jest dla wyższego kontentu, od 81 do 90 levela. Możecie zbijać te moby, wcześniej jak macie niższy level, no to nie możecie, musicie przebić na ten 81 level. No i właśnie teraz sobie zbiłem na powierzchni, no bo tak po prostu się dogadujemy zawsze na Discordzie, że się dzielimy respami. Tutaj niektórzy idą na podziemia, zbijają sobie pająka, banitę, tutaj inni idą na powierzchnię, zbijają wodza, trolisko, właśnie też banitę i królową. Także masa jest tych respów, oprócz tego dochodzą właśnie te lege posągi, pumy krwiożercze, no masa elit, matki trolli też tutaj chyba widzieliście. No i co? Gówno. <laughs> No i zaraz będziecie mogli też zobaczyć, jak się zbija legę na podziemiach już tutaj na mojej własnej postaci. Wcześniej ją zbijałem na nie swoim koncie, no ale teraz właśnie już jestem na podziemiach, już mogę ją zbijać, więc ją biję. Też fajnie nam posypało, no bo mi dropnęło dwa tytany, a browarce dropnęła ta podwójna kula. Dwie kule mu dropnęły legendarne, no bo to nie jest tak jak na M2 i na Jarku, że macie ten klejnot od górnika i sobie klikacie broń na legę, tylko trzeba wydropić itemek z legi i wtedy możecie sobie zrobić legę broń, no nie? Więc tutaj wam zostawiam klipa z tego, jak bijemy legę z voice chatem i...
Bandit.
Dobra, lurujemy. No spokojnie.
Dobra, teraz napierdalamy.
Dobra, idziemy.
Teraz może sobie strzelać, jak ona już tu stoi w rogu.
No właśnie,
No.
Czyli jak zabijanie w końcu jest?
żeście ją wypuścili, kurwa.
I bez różnicy kto dobija, byle dobić.
Jak ten umarł, ten nie żyje.
Landard, kurwa, nie zabieraj nam legi. Pa, Landard czeka, żeby last hita zajebać.
No ile bandit, kurwa.
Kurwa.
Lebandit pierwszy dzień na podziemiu, podwójny.
Pytań.
Legendarna pradawna kula dwa razy.
A mi podwójny
Oraz
Kurwa,
tytana.
medal ktoś chce?
podwojona kula.
Medalik?
A tutaj ciekawa sytuacja, no bo biłem sobie legę posąg na opuszczonych i jeden za drugim się po prostu respił jak grzyby po deszczu. Jeden z drugiego wyskakiwał, łącznie ich tam cztery było z jednego posągu, także fajnie. Czyli jednak działa ta właśnie szansa na podwójny posąg, jak widać. No ale oczywiście i tak nic nie poleciało z niego ciekawego. <laughs> No a teraz wam pokażę parę klipów właśnie z PvP, bo też spotkałem oponentów na mapie i no co, trzeba było ich zabić, nie? W zasadzie to jednego oponenta tam mi się gdzieś tam napatoczył, no to go zabijałem, nie? Wrogie gildie trzeba zbijać. I tyle.
Wrzodzik leserka. Zajebałem go, jak skrzynkę otwierał. O, wrzodzik. Zajebałem wrzodzika drugi raz już.
A mi zabrali dwa na zapomnianych tej jaskini pająka małej.
A strzela się ze mną. Znowu go zabiłem. No. Leży. Zajebałem go znowu.
No, tak się udało 9 posągów zbić, bo 3 razy się zrespił.
<laughs> Znowu go zajebałem. <laughs>
No i dobiegł koniec odcinka już, więc serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Serdecznie gratuluję zwycięzcy w konkursie. Spotkamy się, przerzucę Ci tego golda. No i co, zachęcam do brania udziału w kolejnym konkursie. A propos konkursu, no to również dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będzie do wygrania miliard, więc co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie, to oczywiście zostawienie łapki w górę, komentarza ze swoim nickiem z gry, no i subskrypcji. Wtedy ja zrobię znowu losowanie, też może nagram właśnie tak jak teraz nagrywałem, że to losowanie było i no i co, ja już się z Wami żegnam, dzięki za oglądanie, cześć.